Cześć, witam Was w kolejnym odcinku tym razem wracamy do odkrywania dróg Europy. Możemy kontynuować. Wyruszamy z niemieckiego Erfurtu. Jedziemy. W Dreźnie byliśmy, w Magdeburgu byliśmy. To co, moi drodzy, to wracamy na południe. Jedziemy do Norymbergi. Miasta, które naprawdę zapisało się w historii tego świata. Dobrze pamiętacie, potem koniec 46, słynne procesy norymberskie. Mogę tak wymieniać dalej, ale mówić o tych procesach norymberskich, ale to nie o to chodzi. To nie jest program historyczny. Ja sam zresztą nie jestem historykiem z wykształcenia. Dobra. Odpalamy. Co tu mamy? Dobra. Chyba jest w tym w ogóle zakładzie. Ok. Jakaś rynek przesyłek. Tak. Dobra. I wjeżdżamy. Ciekawe, jakie przygody tym razem nas spotkają. Dobra. Przytulimy się. Dwójeczka, kamera zewnętrzna. Do przodu, bo trzeba się przytulić bardziej do środka po śladach opon. I teraz co my tu mamy?
Dobra, cofamy. Dobra, podpięta, możemy odpalać. No to przed nami 238 km. Dobrze. No to skręcamy. Okej. Uwaga na bramę, bo tak jest otwarte, żeby przez przypadek w nią trafić. Okej. I zaś czerwone światło. To jest po prostu coś niesamowitego. Mamy wiecznie czerwone światło. Dobra, i zielone. I się łamiemy. Dobrze. Możemy trochę pocisnąć.
Zaś czerwone. Ale będę się już trzymał do lewego pasa, ponieważ za chwilkę będziemy skręcać. I kolejne czerwone światło przed nami. Okej. I ciemna noc nastała. Jest godzina 3 nad ranem. To można powiedzieć, że to jest najciemniejszy moment nocy. Wziąłem taką rolkę na zasadzie, co to za miejscowość Ausfahrt, że ona jest tyle razy w ETS-ie pokazywana. Muszę zmienić jedno ustawienie, bo zauważyłem system, opcja, sterowanie. To pójdzie szybko. Kontrolery. Ok. Klawisze i przyciski. Ciężarówka. Czekaj, cofnięcie. Manetek, wycieraczek. Tak. I wycieraczki. Dobra, i teraz Ciężarówka. Retarder. Asystenci. Tempomat. Aha. Zawieszenie. To muszę jeszcze zrobić. Jest zwiększenie siły retardera. Tak. Zmniejszenie. Tak. Dobra. Przepraszam was. Już. Ale tu nie ma retardera, więc trudno. No to jest tak. Dostawa na styk czasowo, ale dobrze. Okej, co tam my jedziemy? O, będziemy skręcać zaraz za tunelem. Przydałoby się jakieś <laughs> radio. Czy zobaczycie, jakie radio tu można włączyć? Czy jest jakieś nasze śląskie radio? Kochani, za chwilkę wrócę. Przepraszam, już jestem, no ale gdy dziecko płacze, to nie ma zmiłuj. Wyciągnijmy się, żeby złamać, okej.
Się trochę zwolnimy. Nie ma, dobra. Zakaz wyprzedzania, bo zakładają ostre zakręty i wspinaczkę. Dobrze, wyprzedziliśmy. Można powiedzieć, pobawiliśmy się w wyścigi słoni. Tylko że ja chyba mam lżejszy w takim razie ładunek. Ile mam tego ładunku? No, 10 ton, więc to jest tyle co nic w stosunku do tego, co on ma tego drewna. On ma dwa razy tyle. Okej, no ciekawe serpentyny, ale wielkimi krokami już tylko 100 km przede mną do Norymbergi. Już kilka minut na parkowanie i zobaczymy, ile czasu nam zejdzie. Czy rozpoczniemy kolejny transport, czy zrobimy taki krótszy, ale chciałbym jeszcze zjechać jeden transport, patrząc na zegarek, o której nagrywam.
Jak widzicie, zbyt przepisowy tą ciężarówką nie jestem. Zaraz włączę tempomat tu. Uhuhu. Uhuhu. Niby 60, a jednak 60 to za dużo. Trzeba troszkę zwolnić. Teoretycznie jest 60 km do Norymbergi według GPS-a. Pokazałem godziny 19 jazdy. Ciekawe dlaczego.
Okej. Można powiedzieć, że zaraz jesteśmy w Norymberdze. Domyślam się, że patrząc, jeżeli to tak można powiedzieć, aglomerację norymberską, z racji, że jesteśmy 40 km od celu, to pewnie jakieś 30 parę kilometrów od samego centrum Norymbergi. Więc można by rzec, że w aglomeracji już jesteśmy. Nawet jedziemy za Norymbergę, albo na, tak jak pamiętam w kraju, w którym to mieście było, że jechaliśmy też było chyba Magdeburgu, że było Ost i West. Öst właściwie.
To jest 40. Dobra. <clears throat> Jest taka pora, moi drodzy, że chyba skończymy ten odcinek. Albo nie, zobaczymy. Zobaczymy, ile pójdzie na parkowanie. Jeżeli będziemy długo parkować, będę długo parkować, to zakończymy tę przygodę na tym jednym transporcie. Okej.
Okej. Powiem wam tak, moi drodzy, na ten moment zakończymy przygodę dzisiejszą podróży po Europie. Może nie są to super długie odcinki, bo przyzwyczailiście się, ja zresztą pewnie też, czy u Fansima, czy u teraz WB, nie wujka Bohuna, jak kiedyś to było. To na ten moment też chcę troszkę odpocząć cały dzień, wiecie, przy komputerze w pracy. A w momencie, kiedy moi chłopcy idą spać, to też powiem wam, jak moja żona wraca później z pracy, a to jest jedyny moment, kiedy mogę na przykład sobie pograć, to też chciałbym po prostu potem sobie posiedzieć. Dzisiaj też muszę jakąś kolację zjeść. Na ten moment te odcinki będą około, w zależności jak się rozwinie trasa czy misja. Tu jest o tyle łatwiej, że często wybieram dość krótkie trasy. Jak będą dłuższe, no to nie będę miał wyboru. W sensie bez żadnego negatywnego wydźwięku, po prostu nie będzie wyboru i będę nagrywał długie odcinki i tyle. Ojej, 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 ale bym przydzwonił. Ojej, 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 ojej. Okej. Wiecie, teraz trzeba wyprostować. No ile się da.
I teraz ją po prostu wyłamać porządnie i wyprostować. Dobrze. Wciągamy hamulec. Gasimy silnik. Wychodzimy na luft. Odłączamy. Dostawa zakończona. Kontynuuj. Dobrze, moi drodzy. Zobaczymy, co będzie teraz.